Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam przysiad ze skrzyni, ewentualnie z ławki, wykonany na suwnicy Smitha, czyli tak zwany box squat. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najwspanialsi widzowie, może na początku materiału wyjaśnię, w jakim celu wykonujemy przysiad ze skrzyni, czyli tak zwany box squat. Oczywiście nazwa może być tutaj zmienna, bo nie musi być to skrzynia, może być to po prostu ławka. Chodzi o to, że szukamy czegoś stabilnego, na czym po prostu będziemy mogli przysiąść na chwilę. Podczas tego ćwiczenia będziemy angażowali przede wszystkim mięśnie czworogłowe uda. W zależności od ustawienia nóg, czy będą ustawione szerzej i zrotowane, możemy również zaakcentować tutaj pracę mięśni przywodzicieli uda, czyli te wewnętrzne strony tutaj, a także oczywiście mięśnie pośladkowe mogą wykonać tutaj pracę. W rozciągnięciu, kiedy schodzimy do dołu i w delikatnym spięciu, kiedy po prostu będziemy prostować się do góry z ciężarem. Co jest nam potrzebne do wykonania tego ćwiczenia? Jeżeli będziemy pracowali z wolnym obciążeniem, wystarczy sztanga i stojaki, ewentualnie klatka typu rak. I materiał o box squat ze sztangą jest już na kanale, więc nie będę się tutaj powtarzał. Ale dziś prezentuję Wam wersję na suwnicy Smitha, gdzie, no nie ukrywajmy, chodzi ona po prowadnicach, więc i pozycja ciała będzie stabilniejsza, a my musimy skupić się tylko i wyłącznie na pracy swoim ciałem, bez uwzględniania toru ruchu sztangi, który i tak będzie cały czas pionowy. Potrzebne będzie nam również coś właśnie stabilnego typu ławka, ewentualnie skrzynia. No na pewno nie coś, pod czym po prostu się złamiemy w pół i spadniemy na ziemię. To musi być coś trwałego i po prostu stabilnego. Ale do rzeczy. Przygotujmy sobie oczywiście gryf mniej więcej na wysokości górnej części pleców, ale pod szyją, bo nie nakładamy gryfu tutaj powyżej karku, jest to niebezpieczne.
Dla osób wrażliwych może być gąbeczka, taka specjalna osłonka, żeby po prostu zimna sztanga nie wbijała nam się w ciało. Ustawiamy ławkę i może być ona ułożona, zobaczcie, w taki sposób, czyli po prostu na środku suwnicy, ewentualnie chwytamy właśnie ową skrzynię. I teraz tak, na jakiej wysokości zacząć podstawową wersję box squat? Mniej więcej jest to dolna część kolana, ale oczywiście możemy popróbować wykonać to ćwiczenie na tym niższym pułapie, czyli jeżeli ta ławeczka będzie nieco niższa. No ale czy takie ławki mamy na siłowni? Nie wiem. Ewentualnie właśnie układamy skrzynię nieco niżej. Na razie w podstawowej, klasycznej wersji sprawdźcie sobie wysokość jakby dolnej części kolana. No dobra, zaczynamy. Ja już mam tutaj ustawioną ławkę i zobaczcie, co ja robię. Wchodzę w taki sposób, sprawdzam, gdzie są prowadnice, wychodzę lekko przednie, tak tylna część stopy jakby łączy się tutaj z prowadnicami. No i przede wszystkim muszę wejść pod gryf. Wymierzam sobie tutaj odpowiednią odległość, tutaj chwytu, który i tak nie jest tak kluczowy jak przy wolnym obciążeniu, gdzie sztanga może po prostu spaść. Zapieram sztangę, gryf o dolną część, znaczy pod szyją po prostu, na górnej części pleców i zobaczcie, delikatnie moje nogi dotykają ławki, ale na pewno nie mogą się o nią obcierać, tak? Także delikatnie sprawdzamy tutaj, jak to wygląda. Stopy delikatnie zrotowane na zewnątrz, ale bez przesady. W tej klasycznej wersji tego nie potrzebujemy. Mamy mocno wbite nogi w podłogę i naszym zadaniem w pierwszym momencie jest wciągnięcie powietrza mocno do przepony, mocno wciągamy powietrze i cofając biodra, zachowując proste plecy i napięty brzuch, schodzenie z ciężarem do dołu, aż do momentu, gdzie pyk, siądziemy na ławce, ewentualnie na skrzyni. Cały czas, moi drodzy, utrzymując proste plecy, brzuch napięty, skontrolowany tułów. I w tym momencie, mocno wbijając stopy w podłogę, wypychamy się do góry, wydychając powietrze. Oczywiście tempo, w którym Wam pokazałem to powtórzenie, jest bardzo wolne. Wy możecie wykonać to nieco dynamiczniej, ale po prostu chcę do Was trafić w szczegółowy sposób, opisując ten ruch. Powtórzmy to jeszcze raz. Wciągając powietrze, faza ekscentryczna do dołu, cofamy biodra do tyłu, pochylamy lekko tułów, tu rozciągamy pośladki, zginamy kolana, bach, przysiadamy, cały czas jesteśmy w napięciu, nie rozluźniamy się tutaj za bardzo, po prostu siedzimy, mamy tą chwilę pauzy, ale jesteśmy gotowi do wypchnięcia sztangi do góry. Niby proste, ale ta faza koncentryczna do góry jest dynamiczniejsza. Trwa 1 sekundę. Zejście do dołu polecam wykonać nieco wolniej, na 2-3 Sekundy. Powtórzmy ten ruch. Raz, dwa, trzy. No troszkę wolniej to zrobiłem. I bach, sekunda do góry. Tu wydech, pozbywamy się powietrza i przed kolejnym powtórzeniem znowu łapiemy wdech. Także schodząc do dołu cofamy biodra i mamy proste plecy, brzuch napięty, przysiadamy. Kolana nie schodzą do środka. Bach i dopięcie. Starajmy się wyprostować na górze, spinając delikatnie pośladki. Oczywiście są ludzie, którzy powiedzą, po co spinać te pośladki? Przecież siła działania idzie pionowo, z góry, więc te pośladki nie będą tak zaktywowane, kiedy ciężar mamy po prostu, że tak powiem, na plecach. Tak, to prawda, ale dzięki temu, że spinamy te pośladki, domykamy, że tak powiem, biodra, to uczymy się tego połączenia mózg-mięsień, czyli tego spięcia pośladków. Na pewno to nie zaszkodzi. Te lekkie podwinięcie miednicy, doprostowanie bioder jest bardzo dobre, żeby po prostu domknąć ćwiczenie, zamknąć je w odpowiedni sposób na wyprostowanej, bezpiecznej pozycji. No, na jakie mięśnie tutaj wpływamy? Przede wszystkim na, jak już wcześniej wspomniałem, czworogłowe uda, pośladki również, kiedy schodzimy do dołu, uczymy się tej kontroli ruchu hip hinge, czyli ruchu zgięcia i wyprostu bioder. Wpływamy także na mięśnie przywodzicieli uda, ale to bardziej w sytuacji, kiedy jeszcze szerzej staniemy, zrobimy takie ala ustawienie semi-sumo i zobaczcie, niby mała zmiana, a w tym momencie przywodziciele uda mogą przejąć większość pracy, także to też będzie skuteczne ćwiczenie na te mięśnie. Cofamy biodra do tyłu, proste plecy, głowa przedłużeniem kręgosłupa, siad i bach, dopinamy. Schodzimy do dołu, cofając biodra, mając proste plecy, nie podwijamy miednicy, bach. Znowu sobie siadamy, cofając biodra, bach, siad i bach. Ale czym się to różni od klasycznego przysiadu? Czym się to różni od wariacji tak zwanych skłatów z obciążeniem, z sztangą trzymaną z tyłu, z przodu? Tym, że no nie ukrywajmy, tutaj jesteśmy bardziej stabilni dzięki temu, że prowadnica, że tak powiem, jest bezpieczna, prowadzi ruch w pionie i w każdej chwili możemy odłożyć ciężar. Kolejna sprawa, mamy tutaj skrócony zakres ruchu, co nie oznacza, że to jest błąd, bo my możemy tutaj bardziej skupić się na nauce poprawnego ruchu hip hinge poprzez wypchnięcie bioder do tyłu i wyprostowanie ich, kiedy idziemy do góry, co również przynosi takie korzyści jak lepsza adaptacja do tego ruchu. I uwaga, czasami osoby właśnie początkujące, takie średnio zaawansowane, no na takim ćwiczeniu też są w stanie wiele się nauczyć. Dodatkowo możemy tu założyć duże obciążenie, bo jest to bezpieczniejsza wersja tego ćwiczenia, jeżeli zachowamy proste plecy i brzuch napięty i w każdym momencie możemy odłożyć ciężar, więc polecam tutaj 3 serie po 10 powtórzeń, ale cały czas skupienie, kontrola tego zejścia do dołu i wypchnięcia do góry. Także nie zawsze zakres ruchu Krótszy będzie błędny. Dodatkowo osoby, które mają przeciążone kolana, jakieś problemy, w tej wersji ćwiczenia na przysiadzie ze skrzynią czy też ławką, naprawdę te kolana mogą oszczędzać i czuć się bardziej bezpiecznie, jeżeli oczywiście nie zejdą się one do środka w trakcie ćwiczenia, bo warto pamiętać, że każde ćwiczenie można po prostu zepsuć i sknocić, niezależnie jak bezpieczne one będzie po prostu z drugiej strony wyglądało, tak? Także to wszystko tutaj trzeba i tak w jakiś sposób kontrolować. Co chciałbym Wam pokazać? Taką moją fajną opcję. Oczywiście ja na swojej siłowni musiałem coś wykombinować, żeby zwiększyć aktywność mięśni pośladkowych. Tu pracujemy pionowo, czyli pracujemy w sposób wertykalny. Żeby zwiększyć pracę horyzontalną, czyli poziomą mięśni pośladkowych, gdzie my po prostu wypychając biodra do tyłu będziemy rozciągać tyłek, a tu go spinać, ja dodam sobie gumę, ależ jestem cwany. Wchodzę sobie tak, wchodzę sobie tak. Zobaczcie, o, nie trafiłem. Kładę mniej więcej ją na kolcach biodrowych i co ja teraz zrobię? Wykonam przysiady ze skrzyni jeszcze z napięciem gumy, ależ to będzie fajna opcja. I teraz tak, cofam biodra do tyłu na wdechu, schodzę do dołu, przysiadam i co się teraz dzieje? Guma mnie pcha za siebie, ale przecież ja nie ucieknę razem z nią. Hop, dopinam, oporuję, nie wiem czy to widać, ale oporuję napięcie gumy, która pcha mnie do tyłu, a ja przeciwdziałam tej sile, mocno spinając pośladki, napinając półdupki, zbliżając je do siebie, czyli po prostu, no, prostując biodra, tak? To jest funkcja mięśni pośladkowych. I cofam biodra do tyłu, bach, siad i bach, dopięcie. No dobra, to już znacie, tą wersję ćwiczenia poznaliście, ale może ktoś chce sobie to utrudnić, tak? Ławka nie musi stać po środku, oczywiście możecie to jakoś pokombinować, ułożyć inaczej. Możemy wziąć skrzynię, taki box. I zobaczcie, ona ma różne wysokości. Mniejszy, większy, a ja spróbuję na tym małym. Ile tu mamy? 30 cm wysokości, gdybyście pytali. No dobra, zobaczmy jak teraz wygląda to, gdzie zwiększymy rozciągnięcie pracy pośladków. Oczywiście grupa kulszowo-goleniowa również będzie wspomagała ten ruch. Czworogłowe też pracują, ponieważ wyprost kolana tutaj się nam wydarzy. I zobaczcie, troszkę wysunę. Wdech i schodzę do tyłu. No gdzie ta ławka? Nie ma ławki. I siad. Bach! I dopięcie. Trochę za wysoko położyłem sztangę. Cofnięcie bioder na prostych plecach, brzuchu napiętym. Siad. Kolana nie uciekają do środka. Bach! I dopięcie. Zobaczcie, jest nieco niżej i już jest trudniej. Ta faza rozciągnięcia na dole będzie tutaj większa. Także też możecie sobie pokombinować. No dobra, ale co ważne, co warto tutaj jeszcze dodać? A, może zostawię tą skrzynię.
No, błędy. Czego tutaj powinniśmy nie robić? Luźne ruchy, brak napięcia. Tu powinna być kontrolowana faza zejścia, faza ekscentryczna i faza koncentryczna, lekka pauza na dole, przytrzymanie na górze. A często to ćwiczenie wygląda tak. Czyli flag, niezadowolony pan Henio, oczywiście nie obrażając tego imienia, spada, brzuch nienapięty, biodra niestabilne, to są błędy. Chwiejące się stawy skokowe, tak nie robimy. Schodzące kolana do środka również. Nie garbimy się z pleców, nie kładziemy sztangi na szyi, bo to grozi naprawdę sporym przeciążeniem. Również box squat to nie jest do końca ćwiczenie na to, żeby tutaj kombinować z wąskim ustawieniem stóp. My chcemy się skupić na tym pochyleniu się do przodu tułowiem poprzez wypchnięcie bioder do tyłu. Też nie schodzimy tutaj w pionie. To nie jest box squat. Zrotowane biodra, wygięte, to również będzie błąd. Dla osób z większą skoliozą również to ćwiczenie nie musi być odpowiednie. Dlaczego? Ponieważ w pewien sposób pewna strona kręgosłupa, ta z tą skoliozą, będzie niestety odczuwała te nasilenie tego obciążenia idącego z góry pionowo, tak? Także to nie będzie ćwiczenie dla takich osób. Polecam ćwiczenie box squat jako uzupełnienie treningu, jako ćwiczenie akcesoryjne, gdzie możemy nauczyć się ruchu hip hinge, gdzie możemy dowalić tego ciężaru troszkę więcej i dodatkowo dociążyć mięśnie pośladkowe i oczywiście mięśnie czworogłowe uda w dość stabilnej pozycji. Nie bójmy się suwnicy Smitha, ma ona również fajne wykorzystanie w treningu uzupełniające. Poprzez sposób bardziej izolowany w danym ruchu możemy również skutecznie aktywować konkretne, poszczególne dane mięśnie. Wpadajcie na YouTube'a i oglądajcie wszystkie instruktażowe filmy na temat ćwiczeń na mięśnie pośladkowe, czworogłowe, dwugłowe i całą resztę ciała, bo dzięki nim nauczycie się, jak prawidłowo wykorzystywać dane ruchy w planie treningowym. Dla osób zainteresowanych współpracą zapraszam na stronę www.doceluspasją.pl. Chętnie pomogę, współpraca online, ale również otwieram się na współpracę na żywo. Także zapraszam podopiecznych, zainteresowanych, konkretnych ludzi, nie jakichś mizio pupków, mizio dupków, tylko konkretnych ludzi, którzy chcą potrenować. Warszawa, Ursynów. Zapraszam na treningi personalne, kameralne, skromne studio, w którym jest wszystko, co trzeba, żeby wykonać prawdziwy trening. Także piszcie na priv, czy na Facebooku, Instagramie, czy poprzez stronę maila, to nieistotne. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapki w górę, komentujcie ten film, dajcie znać, czy czujecie to ćwiczenie, czy sprawdziliście ten ruch, czy macie inne pomysły na trening mięśni pośladkowych, jakie ćwiczenia lubicie, jakie ćwiczenia macie w swoich planach treningowych. Dziękuję za uwagę, Do celu z pasją. Cześć!